I 249 kotka Cornish Rex.
Koty w kategorii kastratów są przedłużeniem bytności kotów w domu.
Podoba ci się
Skończyły swoją karierę hodowlaną, nie mogą się już rozmnażać, ale mogą konkurować, mogą startować i być prezentowane na wystawie, tak aby inni mogli zobaczyć, że dożywają słusznego, sędziwego wieku, a nie tylko są używane w tym okresie, kiedy mogą się rozmnażać, jak również są wizerunkiem danej hodowli, bo każdy kot w tych trudnych przydomkach tak zwanych hodowlanych, na których mi się załamuje nieraz język, przydomek hodowlany jest przyznawany na okres 50 lat i jest tak jakby świadectwem pochodzenia w imieniu, czyli jest nazwiskiem kota, skąd, z jakiej hodowli pochodzi. Dodatek PL oznacza, z jakiego kraju jest dany przydomek hodowlany. A więc jest to wizytówka danej hodowli.
Dlaczego? Jak szczur. Ogon ma jak szczur. Czemu nie mam opowiadać o tym, że... No to czemu mówisz, żebym nie opowiadał? Że prawie tak samo. Ma uszek skrzydła. Że co?
Mamy już zwyciężczynię.
Nie Barbie, mówię, że tak prawie tak samo kot.
Helenę i Annę Groedstrom głosowały na kota z numerem 268, 268, two votes. Pozostali sędziowie na kota z numerem 249, 249 is the winner.
A my dziękujemy kotu z numerem 268.